Uwaga! To wideo zawiera brzydkie wyrazy, więc na wszelki wypadek wyrzućcie smarkatych na podwórko, żeby sobie poszukały Pokemonów, a wy oglądacie je na własne ryzyko.
O, teraz będziecie mogli zobaczyć w pełnej krasie, bo zjeżdżam sobie z góry, Jezioro Genewskie z tym wodotryskiem, który tutaj <laughs> jest charakterystyczny dla Genewy. <clears throat> Tak delikatnie licząc, to wytrysk genewski ma jakieś takie dobre 10 pięter.
Masa ludzi nad jeziorem. Zresztą, jakbym mieszkał w Genewie, też bym ciągle siedział nad jeziorem.
Jestem rozładowany w Fulenbach w Szwajcarii. Jest godzina 8 rano. No, 10 po 8. I albo inni busiarze wstawiają jakąś ściemę, albo ja mam wyjątkowe szczęście, bo ja nigdy na załadunek ani rozładunek nie czekałem dłużej niż 15 minut. Więc opowieści o tym, że gdzieś na centrach logistycznych czekają cały dzień, żeby ich załadować, to jakoś między bajki można włożyć. Po prostu podjeżdżam, wchodzę, łapię odpowiedniego człowieka w magazynie, <clears throat> mówię mu, że przywiozłem mu dostawę i zostaje to rozładowane. No i tyle. 15 minut, sprawa załatwiona. Także, jeszcze jedna ważna rzecz. Jestem tu w kantonie niemieckojęzycznym i cały rozładunek z awizacją papierów, rozpakowaniem, wskazówkami dla człowieka obsługującego wózek widłowy odbył się po niemiecku. Ja mówiłem po niemiecku i ani jednego angielskiego słówka. Jestem z siebie dumny. Busiarski dowcip. Przychodzi busiarz do psychiatry i mówi tak: Panie doktorze, ja od miesiąca nocuję przy autostradzie. I nie przeszkadza to panu? Nie! Właśnie.
Znowu jestem przy autostradzie. Na truck stopie. Bo już mi głupio było stać na podwórku tamtej fabryki. W Fulenbach. Taki tam fajny Goldwing z przyczepą stoi.
Więc jestem na tym truck stopie. O, przesuwa się tu jedno autko, to ja się przesunę do przodu. Będzie dobrze. Będę stał teraz jeszcze bliżej autostrady i jeszcze mniej mi będzie to przeszkadzało. Truck stop w Szwajcarii. Duży, ze stacją BP i ze sklepem jakimś wielobranżowym. Oczywiście do tego sklepu nie pójdę, bo w Szwajcarii jest droga, a po drugie nie mam franków. Pozdrawiamy busiarza z Polski, który właśnie autostradą przejechał od strony Zurichu. 60 kilka kilometrów od Zurichu sobie tutaj jestem i czekam na zlecenie. Czekam na SMS-a z jakim zleceniem, gdzie mam jechać, co mam robić i tyle. Kochani, mamy dzisiaj 10 sierpnia. Jesteśmy załadowani w Colmar. Jadę do Paryża i jak to już jest chyba tradycyjnie w tej trasie, mam same górskie premie, które zaraz zobaczycie. Rzeczą, która w tym samochodzie się najbardziej kręci, jest kierownica. Przynajmniej w tej trasie. Te cholerne Wogezy już przejeżdżam trzeci raz.
No właśnie chyba minąłem przełęcz, teraz będziemy jechać w dół. Ta droga jeszcze nie jest tragiczna. Jeździłem już po węższych, ale byłem <laughs> za bardzo wystraszony, żeby je filmować. Jadę w stronę Nancy. Teraz jestem starym wyjadaczem, bo wcześniej te serpentyny salmopolskie w okolicach Szczyrku, które mnie przerażały, to teraz to jest po prostu małe miki w porównaniu z tymi krętymi górskimi drogami w Alpach, w Wogezach, w Ardenach. Chociaż Ardeny najmniej z tego wszystkiego przerażające. Wogezy to spore góry są. Takie nasze Beskidy albo lepsze. Po powrocie będę musiał się przyjrzeć na mapie, jak to wygląda wysokościowo.